Halo, halo, siemanko, Tieru z tej strony i poradnik Soccer Event Cup dwa tysiące dwadzieścia dwa przed nami. Udana już edycja, powtarzana rok w rok, od bardzo wielu lat, nawet nie będę liczył od jak wielu, złożona z części bardziej przyjemnej i mniej przyjemnej. Oczywiście każdy odbiera to inaczej i mogą być dla niektórych dwie części przyjemne. Pierwsza to opcja treningu, druga to opcja gry przeciwko innym graczom, opcja turnieju, więc na ten temat będziemy rozmawiać, trochę mniej na temat turnieju, jako że no nie dałem rady przygotować całego tego materiału, mam gości na cały tydzień, nie mam warunków, e, a jest sporo poradników z poprzednich lat, więc jeżeli ktoś naprawdę będzie miał potrzebę i nie dowie się w tym filmie co do turnieju, to zapraszam do poprzednich odsłon. Natomiast najważniejsze tu wytłumaczę, a za rączkę przecież prowadzić was nie muszę e, po wszystkim. To co wypadałoby się przywitać i zrobić standardowo, bo to już taka mała tradycja od kilku poradników. Konkurs dla was, tak? E, zróbmy znowu co? tysiąc punktów rozwoju tutaj, tysiąc punktów rozwoju na Discordzie. Żeby tutaj wziąć udział, wystarczy wpisać w komentarzu swój nick oraz serwer, tak? Może to być pierwsza literka serwera, nie musicie pisać całości. Podnieść łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Kolejna sprawa to konkurs na Discordzie. Tam trzeba wejść w kanał konkursowy specjalny do eventu i kliknąć tylko rea- reakcję. Linki macie w opisie do Discorda. Na Discordzie będą też zadania po polsku do eventu, więc, więc serdecznie polecam. Największa społeczność w Polsce. Zapraszam, zapraszam. Teraz przejdźmy do tłumaczenia. No to zaczniemy od samych podstaw, czyli od naszego polskiego forum i wyjaśnienia eventu skrótem. Event potrwa, potrwa od drugiego do dwudziestego drugiego czerwca, w którym będziemy mieli do wykonania pięćdziesiąt pięć zadań, z czego trzydzieści cztery zadania już w pierwszy dzień eventu możecie zrobić, bo one nie są zablokowane limitem czasowym. Dopiero później jedno zadanie dziennie można robić. Oczywiście mamy też tutaj kamienie milowe. Za zadanie szóste dostaniemy podstawkę głównego budynku, do którego oczywiście też przejdziemy. Za dwudzieste drugie zadanie pięćdziesiąt kart graczy, ponieważ w evencie będziemy budowali, podobnie jak w FIFA Ultimate Team, naszą drużynę. Będziemy zdobywali piłkarzy. Jeżeli będziemy powtórnie otrzymywali karty danego piłkarza, to ten piłkarz będzie awansował na kolejne poziomy. pięć biletów turniejowych za trzydzieste czwarte zadanie. Bilety turniejowe będą potrzebne nie na trening, a właśnie typowo, jak nazwa wskazuje, na turniej, tam gdzie będziemy mogli przeciwko innym graczom pojedynkować się. Dalej napoje energetyczne potrzebne już na turniej. Oczywiście napoje energetyczne również będziemy otrzymywać za zadania. Niektóre zadania poza napojami będą dawać nam karty graczy, bilety na turniej. Pamiętajcie też o newsletterze, który macie na mailu, bo na start eventu zawsze dostajemy jakiś prezent i tam na kilka podań zawsze jest za friko. Żeby brać w tym udział, wystarczy zezwolić na zgody marketingowe od InnoGames, mailowe, listę mailingową, zapisać się w ustawieniach gry, takie coś można dodać, żeby ktoś nie miał tego zrobionego.
Ostatnia rzecz, pięćdziesiąte piąte zadanie to zestaw ulepszania wiatraka Gentiana. Pomiędzy tymi zadaniami gdzieś tutaj eventowe pudło niespodzianka się kryje. Zwykle jest to za zadanie wszystkich szybkich zadań, czyli na trzydziestym piątym zadaniu zapewne. Eventowe pudło niespodziankę można otworzyć dopiero na, e, e, wtedy, kiedy zaczyna się już kolejny event po Soccer Cup. No i też zawsze podpowiada, kiedy event kolejny startuje, więc widzimy licznik i nie musimy pytać na forach, kiedy kolejny event. E, dobra, tak skrótem tutaj wyjaśniliśmy. E, przechodzimy teraz do okna głównego eventu. Jak widać, jesteśmy teraz nie w turnieju, a jesteśmy na opcji treningowej. W opcji treningowej możemy wybrać drużynę i mówiliśmy przed chwilą tak po skrócie o kartach. Tak, karty będziemy e, otrzymywać różne. Nawet tutaj, podając do jakiegoś piłkarza, czyli wydając napoje energetyczne, że ten piłkarz miał tutaj siły biegać czy strzelać, e, wydajemy i możemy trafić albo nagrodę dnia, która jest tutaj u góry. Jeżeli wam się nagroda dnia nie spodoba, to ją mieszacie na kolejną. Bardzo super fajna opcja, bo codziennie możemy spróbować szczęścia na trafienie czegoś innego. Niestety brakuje mi mojej ulubionej opcji, opcji, czyli trenerów, bo trenerów nie ma, ale co wpływa na zdobycie e, jakby większej szansy na trafienie nagrody dnia, czyli tego, co nas najbardziej, najczęściej interesuje. Piłkarze. Tutaj dobieramy drużynę, do których będziemy mogli podawać. Mamy na przykład jakiegoś piłkarza, bo chociażby w incydentach tych śmieciach wokół miasta znaleźliśmy e, sporo kart, tak, bo też, też się da. No to wiadomo, że wybierzemy piłkarza, który ma na przykład piąty poziom, a nie pierwszy poziom, więc będziemy do tego piłkarza mogli też tutaj podać na boisku, logiczne. I teraz, jeżeli chodzi o to, co, na, co, co wpływa, na co wpływa ten poziom piłkarza. Na to, że na przykład na piątym poziomie piłkarza mamy jeden procent szans na trafienie podwójnej nagrody dnia, poziom dziesiąty piłkarza dwa procent na trafienie nagrody dnia. Więc tak naprawdę chyba opłaca się być cierpliwym jak w każdym evencie, poczekać, aż nasi piłkarze zostaną rozwinięci, bo chociażby będziemy w jakiś sposób trafiać te karty piłkarzy, grać na turnieju i tak dalej. I dopiero potem wydać wszystko. Chociaż jeden procent, dwa procent, czy to jest duży, odczuwalny procent na to, żeby trafić podwójną nagrodę? No nie wiem. Będą szczęściarze, będą pechowcy, jak zwykle, tak? Jak to w takich eventach bywa, jeżeli ktoś chce trafić bardzo dużo nagród dnia, najczęściej wybiera się tych najtańszych. Próbowałem też lecieć najdroższymi, najczęściej oni nazywali się złoci, ale tutaj kolorów nie odróżniam na piłkarzach, wszyscy są tacy jakby e, niebiescy, srebrni, można też tak to ująć. Więc e, jak wydawać? No to na pewno pojawi się sporo komentarzy z waszej strony, czytajcie je, na pewno przypnę te najbardziej przydatne, ewentualnie w opisie dodam jakąś poprawkę. Ja zwykle lecę najtańszymi, zwykle jestem zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie podczas startu. Karty zawodników. Gdy otworzymy karty zawodników, pojawia nam się coś takiego. No i te karty zawodników, jak widać w okienku, osiągają różne poziomy.
E, tak to wygląda. Każdy z piłkarzy ma swoją rolę na boisku. Napastnicy, pomocnicy i obrońcy, tak? Bramkarza raczej nie ma. Nie, nie ma bramkarza. Po co to jest? Po co to jest? Na treningu nam się to nie przyda, na szczęście, bo to wymaga mm, po trochu myślenia, czyli któryś z piłkarzy jest dobry przeciwko któremuś z piłkarzy i słaby przeciwko któremuś z piłkarzy też, tak? Więc to, to, to się zgrywa. Są trzy role na boisku. Tutaj możemy podejrzeć, że jeżeli będziecie chcieli zagrać ten turniej, tak? W tym turnieju macie bilety, te bilety co bodajże cztery godziny się odnawiają. Mogę się mylić, ale no na pewno się odnawiają, więc codziennie wydać. To nie jest tak, że tu musicie czekać jak w treningu na super nagrodę dnia. Tu te bilety i tak trzeba wydawać. W turnieju również są nagrody dnia oraz również można wymieszać, jeżeli wam się nie podoba, co mi się bardzo podoba, bo wcześniej tego nie było. <clears throat> I aby dobrać piłkarzy, e, którzy będą dobrze walczyli, na pewno pojawi wam się na ekranie e, poradnik, kto jest dobry przeciwko komu, więc wtedy zmieniacie swój team, dobieracie piłkarzy. Gra w sumie sama będzie wam podpowiadać, może tutaj go nie widać, ale najczęściej podpowiadała, jaki procent szans mamy na zwycięstwo. Tutaj tak jest, tutaj na przykład jest, że będzie remis, tak? Tak, również remis może być i remis też wpływa na zdobywanie punktów rankingowych do te, e, ligi, bo jest w tym evencie liga e, i właśnie to jest związane z turniejem. Mamy różne e, poziomy lig, złota, srebrna, brązowa, amatorska. Po zakończeniu eventu zgarniamy te nagrody. Nie wiem, jak bardzo się na to nastawiać. Zwykle e, lubiłem osiągać co najmniej e, srebrną ligę. Złota zwykle była tylko dla osób, którzy e, wydadzą trochę tych diamentów. Nie, nieraz dużo, nieraz nie, ale chociaż coś. No i mamy takie nagrody, tak? Czyli, czyli dodatkowe zestawy do głównego budynku eventowego, o którym jeszcze nie mówiliśmy, jakieś posterunki wartownika po sto dwieście punktów rozwoju e, oraz za złotą jest tylko specjalny awatar, wyjątkowy awatar. E, właśnie taki, tych awatarów do, w evencie będzie sporo do zdobycia, bo zobaczcie, jest tego od groma. E, kolejna sprawa to osiągnięcia. Oczywiście osiągnięcia będą do zdobycia za event. Mega dużego wpływu one na grę nie dają, bo bo nie dają nic, nie dają żadnych bonusów. Mm, można powiedzieć, że jeszcze gorzej niż G V G, bo G V G chociaż punkty rankingowe daje i gildia nam ulepsza, e, a to, to jest tylko profilówka. E, Dobra, lecimy dalej. Do głównego budynku eventowego jest to wiatrak Gentiana cztery na pięć, ale hola hola, tutaj jeszcze są dodatkowe elementy setu. Coraz częściej gra bawi się w sety. Nie idzie na prościznę, że stawiamy jeden budynek, budynek o wielkości tarasów i większe. Teraz jest coś takiego, trochę dają wolności graczom, czyli gracz nie wybiera sobie jednego z trzech budynków, czy to atak, czy to obrona w ataku, czy to jakieś surowce, tylko tu mamy do wyboru nie sam budynek główny, bo każdy będzie miał taki sam, tak? Budynek ma osiem poziomów, więc robiąc cały event, otwierając pudełko niespodziankę z poprzedniego eventu, ten ósmy poziom powinniście osiągnąć.
Natomiast mamy tutaj do wyboru tak, e, pszeniczne ścieżki, tak, dwa punkty rozwoju, oliwna ścieżka, cztery procent do ataku armii atakującej, skalista ścieżka, pięć procent bonusu do obrony dla armii atakującej, e, pięć towarów. Co najbardziej rzuca się w oczy? No tylko te dwa elementy. Reszta, towary czy pszeniczne ścieżki, nie jest to w moim targecie. Więc oliwna ścieżka, skalista ścieżka. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakie sety można robić, na pewno odeślę was do kanału Moing Light. Gość, który no jest zagraniczny, nie jest to Polak, robi e, świetne e, w swoim programie seciki. Ja potem podsyłam wam linka, na pewno jestem w stanie wam go polecić, bo na ten moment nie mam żadnych e, skonstruowanych połączeń. A wiem, że zrobi to ktoś, kto posiada pojęcie w tym temacie, więc ja nie będę tutaj wychylał się i popełniał jakichś błędów, wprowadzał was w błąd, tak? Ale okej, może ktoś zapytać, jak oceniam ten budynek. Powiem wam, że jeszcze nie wyrobiłem sobie konkretnie zdania, ale na pewno je sobie wyrobię, jak zobaczymy, co chociaż podstawka daje, ewentualnie nawet w połączeniu z tym, tak? Sama podstawka na poziomie ósmym w mojej epoce da mi dwadzieścia pięć procent do obrony armii atakującej oraz procenty szans, trzydzieści procent na przykład szans na to, że trzydzieści towarów dostanę, dwadzieścia procent szans na to, że trzydzieści towarów dostanę i pięćdziesiąt procent szans, że na dwadzieścia pięć, więc, więc tak to wygląda. A, przepraszam, tutaj jest dwadzieścia procent szans na towary dla gildii, więc niekoniecznie one muszą wpaść do mojego ekwipunku. Mm, tak to się prezentuje, ale nie widać tutaj diamentów. Widać jedynie, wiadomo, podstawowe rzeczy, o których już mówić nie będę, typu monety, zaopatrzenie. Jak na budynek, który zajmuje cztery na pięć, jest to fajna sprawa. Na pewno chętnie, mając nawet sam taki budynek, od razu zastąpiłbym tarasy, więc myślę, że jest z czego się cieszyć, bo ta obrona w ataku urośnie. A z setami może być jeszcze lepiej, yy, więc sety na pewno wyjdą w praniu podczas eventu. Zadania po polsku będą na Discordzie, więc oczywiście zapraszam zalogować się. Ktoś pewnie by zapytał, a co z nagrodami w tych pudełkach turniejowych, tak, skrzyniach? No, nie różnią się one specjalnie od piłkarzy, czyli wiadomo, że są tam specjalności dnia, nagrody dnia, o których za chwilę będziemy rozmawiać, ale co do pozostałych nagród, no to mówię, nie różnią się mocno, bo tam mamy na przykład e, punkty rozwoju, towary, medale, tak? Wiadomo, że mamy różne rodzaje tej skrzyni. Skrzynię łatwą, średnią, e, trudną. Powiem wam chyba, że tu również skrzynia, skrzynia remisu jest, chociaż nie jest jakoś specjalnie nazwana, e, bo powiem wam również, że, że remisów mogło nie być w poprzedniej odsłonie, ale tu mogę się mylić, e, więc z góry przepraszam, ale o jedną skrzynię mamy za dużo. Jesteśmy teraz w mojej mapie myśli. E, tutaj mamy różne nagrody, tak? Nagrody są podzielone na nagrody dnia, na alternatywne nagrody dnia, czyli przemieszane, na nagrody turnieju i na alternatywne nagrody turnieju. Nigdy nie pokazuję nagród głównych, bo w sumie po co, skoro e, zwykle I tak każdy trafi tyle samo, tak? Bądź podobną ilość i po co rozgłaszać coś, gdzie na przykład dostaniemy jedną studnię życzeń, a nie tak jak w turnieju możemy zapolować może na dwadzieścia tych studni. Więc zajmijmy się najpierw turniejem. Dla nowych graczy jest tu kryjówka łotrów do zdobycia. Dla zaawansowanych graczy jest posterunek wartownika i jego ulepszenie do zdobycia. Plac zwycięzców, super sprawa, jest to zestaw, czyli możecie postawić z tego zestawu pierwszy poziom albo ulepszyć pierwszy poziom na drugi poziom. No i co tutaj mamy superowego? Zestaw pól, zestaw pól, kurczę, tu jest, więc yy, fajnie, fajnie, bo powiem wam, że no co event mamy coraz szerszy wybór tych nagród i no jakby nie ma pokrzywdzonych ludzi, którzy muszą wybierać na przykład jakieś przyspieszajki, jakieś przechowajki, czy jakieś inne pierdoły, bo już wszystko mają, więc yy, na pewno, na pewno jest na czym zawiesić oko. Od razu wam powiem, że niekoniecznie to, co było na becie, może się sprawdzić z tym, co będzie na serwerze oficjalnym, na którym gramy, ponieważ od dwóch, czy od dwóch chyba eventów e, Forge of Empires, znaczy InnoGames, mocno psioczy w naszą stronę w pozytywnym znaczeniu, w pozytywnym takim, że trafiają się jeszcze lepsze nagrody dnia niż, niż były na becie. E, nie informując nas o tym, więc no nie zdziwcie się, jak pojawi się znowu jak, jakaś na przykład szachownica, tak? Albo scena epok. Oczywiście te dni, które tutaj są, się nie sprawdzą, to są dni e, z bety, zawsze to jest losowane e, w niewiadomy sposób. Co najwyżej możecie sprawdzić jakoś o godzinie dziewiętnastej dwudziestej na fandom Forge of Empires, e, jaka nagroda będzie na przykład po północy następnego dnia, tak? Mamy alternatywne nagrody, zwykle one się w żaden sposób nie różnią, czyli mamy znowu ulepszenie posterunku wartownika, kryjówki łotrów, e, mamy atl-, athlon, tak, e, natomiast nie polecam te, budowania tego, czyli również e, skupiamy się na e, polach i placach zwycięzców, bo na tym robimy super atak. No i będę zły na każdego, kto sobie wybierze zestaw Tolosa. Jest to chyba najgorszy budynek eventowy w całej grze. Gram wiele lat. Były dwa, trzy takie eventy i zdarzyło się, że na każdym z takich eventów nawet chyba nie ukończyłem go, widząc jaki ten event był słaby i jaka nagroda główna była słaba, więc uważajcie, to jest tylko pułapka. No dobra, co mamy na turnieju? Na turnieju możemy zdobyć pięćdziesiąt losowych kart piłkarzy, więc tutaj grając tych piłkarzy sobie ulepszymy. Dlatego mówiłem o cierpliwości, bo jak piłkarze będą ulepszeni, to będzie można potem dopiero trening grać za wszystkie nasze energetyki. Wtedy, kiedy trafimy super nagrodę dnia na liczniku u góry. No i wtedy będziemy mieli szansę większe procentowe na podwojenie nagrody dnia. Co się trafia. No niech chociaż raz na event się takie coś trafi. Zawsze ten jeden budynek do przodu, tak? Eee, również no, nie jesteśmy pokrzywdzeni w sposób taki, że będzie zestaw pól. Galeria Sław ku e, ulepszaniu gildii, ale to też jest dla zaawansowanych graczy e, Niefajne jest to, jak ktoś poświęca całe swoje miasto w epoce żelaza i ciut wyżej na coś takiego, mm, blokując sobie rozwój. Zestaw czempiona, no sorry, bardzo mało epok jest, gdzie czempion jest skuteczny. Jedną z nich chyba jest współczesność. Pomińmy ten budynek. Place zwycięzców również będą. Będzie pomniejszenie studni życzeń. No to teraz pytanie, czy gdzieś studnię znajdziemy? Bo bardzo wątpię. No samej studni nie ma. Ani w tych nagrodach, ani w tych nagrodach. Więc jeżeli farmę diamentów chcecie robić, no to podejrzewam, że już dobry trzeci event z rzędu jesteście zablokowani. Jeżeli o czymś zapomniałem, piszcie w komentarzach, przypnę jakieś rady. Jeżeli chodzi o turniej, nie rzucajcie się na głęboką wodę typu na trudne skrzynki. Lecicie średnimi, ewentualnie nawet najtańszymi. Na becie trochę poklikałem najtańsze i, i wpadały mi te nagrody wyżej. No miałem strasznego pecha. E, pamiętajcie o wydawaniu, oczywiście na bieżąco tych bilecików, więc aktywni na pewno będą wynagrodzeni. Bo tak czy siak to wpada, więc, więc trzeba to zużyć. Nawet jak jest słaba nagroda dnia w tym turnieju, i tak musicie wydać. Na pewno będzie szkoda tym, którzy zrobią pierwszego dnia wszystkie zadania, bo tych biletów sporo zgarną i teraz będą myśleć, kurczę, to ja zaczekam na super nagrodę dnia i wtedy to wydam. Ale koniec końców okazuje się, że nagroda dnia trafi się bardzo późno, ta fajna, a stracimy i tak godzinowo bilety na tyle, że się to zrównoważy i będziemy w plecy. No to co, dzisiaj po skrócie chciałem tyle tylko przekazać. Widzimy się na evencie już na live'ach. Zapraszam oczywiście, zachęcam do konkursu na dwa tysiące P R, gdzie na początku filmu trochę o tym mówiliśmy. Zostawiam was ewentualnie z łapeczką w górę, z subskrypcją. Jest też opcja podziękowania czy sponsoringu. Eee, to już dla chętnych. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Cześć, mówił Tieru.